Witam w moim pierwszym filmie dotyczącym GIMPa dla fotografujących. Są to ewidentne podstawy dla wręcz dzieciaków rozpoczynających jakąkolwiek zabawę z komputerem i ze zdjęciami, więc, że tak powiem, wszelkiego rodzaju zawodowcy mogą sobie od razu oglądanie tej serii odpuścić, bo wątpię, żeby tu cokolwiek mądrego znaleźli. I teraz tak, sam GIMP jako taki jest programem wolnym, wolnym, co między innymi oznacza w dużym stopniu darmowym, to znaczy jeżeli chcemy, możemy wspomóc programistów piszących GIMPa, na przykład kupić im dysk twardy czy płytę główną, ale samego GIMPa z internetu pobieramy za darmo. Ewentualnie można go zainstalować praktycznie z każdą dystrybucją Linuxa, praktycznie rzecz biorąc każda, którą widziałem na oczy, ma go w swoich zasobach. Jest to edytor map bitowych. O tym, co to są mapy bitowe, a co to jest grafika wektorowa, myślę, że możecie się dowiedzieć z innych źródeł i pewnie dobrze byłoby to wiedzieć. Generalnie każde zdjęcie jest mapą bitową. I teraz GIMP jest przeznaczony właśnie do edycji takich obrazów. I z czego się składa GIMP? GIMP po uruchomieniu, GIMP uruchamia się w trzech okienkach. Jest to przybornik narzędziowy. Tutaj mamy narzędzia, tutaj mamy kolory, kolor pierwszoplanowy, kolor tła. To dla narzędzi, które wykorzystują dwa kolory. Yy, mamy opcję wybranego narzędzia, jak widać. Mamy okienko z obrazem, gdzie się mieści menu, gdzie się mieści obraz, gdzie jest skala tego obrazu, jednostki, w jakich jest wyświetlone. Te linijki są zależne tutaj od tego, od tych jednostek, jakie sobie ustawimy, czyli mogą być w pikselach, jak tutaj, a mogą być w milimetrach. To już jest kwestia tego, co kto preferuje. No i dodatkowego okienka, gdzie mamy takie elementy jak pędzle, desenie, gradienty, a przede wszystkim warstwy. To jest bardzo ważna rzecz i to będziemy często dosyć tego używać. To jest jedna z większych sił współczesnych programów graficznych, bo warstwy mają chyba wszystkie, przynajmniej ja już dawno nie widziałem programu bez warstw. Jest to, są to warstwy będące rozdziałem na poszczególne kanały barwne, tak? Czerwony, zielony, niebieski. Możemy sobie poszczególne kanały na przykład zapalać i gasić.
Jest to element, na którym są wyświetlane nasze ścieżki. Ścieżki to taki też bardzo fajne narzędzie. Dojdziemy w końcu do czego, co to jest i do czego można wykorzystać. Oraz spis operacji, jakie na obrazku wykonaliśmy. Po to, żeby... A, przede wszystkim pamiętajcie, każdą operację, każdą operację w GIMPie możecie cofnąć poprzez kontrol Z lub polecenie edycja cofnij. kontrol Z, edycja cofnij, jak również ją z powrotem przywrócić. Ponów kontrol Y. Eee, możemy również, jeżeli nam się to nie podoba, a ja raczej nie lubię, możemy przełączyć GIMPa w tryb pojedynczego okienka, gdzie wszystkie te elementy zostaną zadokowane w stałych miejscach. Tutaj to się robi przez menu okna, tryb jednego okna. Proszę bardzo. I już mamy wszystko zadokowane w pojedynczych, w pojedynczym okienku. Możemy sobie to poukładać tak, jak to pasuje i od tej chwili już używać tego, no jak dla mnie wygodniej, dla Was niekoniecznie. Niemniej jednak za chwilę dzisiaj zajmiemy się błędami dotyczącymi naświetlania i kolorów. Zapraszam. Przystępujemy do poprawienia pierwszego obrazka. Na pewno zauważyliście na wielu zdjęciach, że nie wyglądają one do końca tak, jakbyśmy chcieli, że wyglądają, jakby ktoś na nie, nie wiem, nałożył jakiś film, nakleił jakiś rodzaj nie do końca przepuszczalnej folii, coś w tym rodzaju. Rzecz jest tego typu, że bardzo łatwo można ten efekt usunąć. Można to w dodatku zrobić na kilka sposobów. W ten sam sposób zresztą można się dość łatwo e, pozbyć tak zwanej dominanty barwnej, czyli jeżeli jakiś kolor dominuje na, na zdjęciu i należałoby się go pozbyć. Pierwszy, najprostszy sposób to po prostu automatycznie kolory. Może powiększę to, co pod kursorem, będzie łatwiej. Kolory automatycznie, balans bieli. I spójrzcie, że jest to całkowicie inne zdjęcie w tym momencie. Wprawdzie to zdjęcie samo w sobie i tak jest kiepskie, ale zostało przeze mnie wybrane przede wszystkim właśnie ze względu na to, że dobrze widać tutaj tą różnicę. Można to również, ponieważ teraz ta metoda nie zawsze działa, czasami daje dziwne efekty, można to zrobić również innymi sposobami. Można spróbować się posiłkować w przypadku operacji automatycznych. Tutaj w menu automatyczne są jeszcze takie operacje rozciągnięcie kontrastu. Można puścić kilka razy tą operację i później automatyczny balans bieli.
Efekt powinien być, chociaż tak jak mówię, nie zawsze on jest. A teraz się przyjrzymy temu dokładniej i dokładniej się dowiemy, jak się tego problemu pozbyć. Więc na początek przywrócimy zdjęcie do oryginalnego. I teraz tak, mamy dwie jeszcze dodatkowe metody. Pierwsza to jest w menu koloru wybieramy poziomy. I zobaczcie, pokazało nam się okienko z wykresem, na którym to wykresie jest pokazana, pokazane są poszczególne piksele oraz ich umiejscowienie w zależności od, w zależności od tego, jaką mają jasność. Od całkiem czarnych do całkiem białych. Teraz sam balans bieli działa, automatyczny balans bieli działa w taki sposób, że wyszukuje najjaśniejszy punkt na ekranie, sprawdza, na ile nie zgadza się on z kolorem absolutnie białym, a później oblicza sobie dla każdego punktu taką korektę, jaką obliczył dla tego najjaśniejszego punktu. U nas na wykresie widać, że ten najjaśniejszy punkt jest dość mocno odsunięty od bieli absolutnej, więc możemy sobie to sami przesunąć. Obrazek nam trochę nawet pokazuje, co robi. Podobnie możemy poczynić z punktem czerni. No jak widać, ręcznie to wymaga wprawy, której mnie jeszcze trochę brak. Środkowy suwaczek pozwala na przesuwanie półtonów, czyli na przyciemnianie lub rozjaśnianie elementów znajdujących się w cieniu. Kolejna możliwość, oczywiście nie zapiszemy tego, kolejna możliwość korekcji, korekcji tych barw, te, tego naświetlania, to jest menu kolory i krzywe. Tutaj mamy z kolei wykres. Na dole też mamy reprezentację punktów naszego obrazu i też od najjaśniejszych do ciemniejszych. Tu jest wejście, tu jest wyjście. I tutaj mamy taką krzywą, przy pomocy której możemy dokonywać zmian. Zobaczcie, jeżeli złapię ją mniej więcej w tym miejscu i podciągnę do góry, obrazek zostanie rozjaśniony. Teraz jeżeli potrzebuję przesunąć punkt bieli, wystarczy złapać ją na końcu i pociągnąć po osi. To samo z punktem czerni. O, na przykład w ten sposób, czy pociągnąć go do góry, to już wymaga, że tak powiem, bardziej, bardziej jakichś tam umiejętności, obserwacji i poeksperymentowania, bo tak naprawdę jeszcze nie widziałem nikogo, kto by to robił inaczej niż na czuja. W każdym razie przy pomocy tej właśnie krzywej można o dokonać takiej korekty. O, i to i chyba wyszło znacznie lepiej, o ile nie najlepiej. Także metoda nie jest skomplikowana.
E, wymaga tylko po prostu czasu i tego, żeby ją, żeby ją wyczuć. E, co do zdjęcia, na którym jest tak jak na tym, na tym jest akurat znacząca dominanta niebieska. Widać, że ono jest dużo za niebieskie. Po prostu słońce, światło było bardzo silne, kiedy to zdjęcie było robione. Jest to lokomotywa stojąca przy stacji w Korszach na Warmii. E, chyba na Warmii to jest. E, jako taki pomnik. E, I teraz e, co można zrobić z tym dominującym niebieskim? Najprościej jest oczywiście zrobić balans bieli. Zobaczcie, będę teraz... No różnica jest prawie niewidoczna, ale, ale jednak jest. Eee, także tą metodą można, można uzyskać czasami naprawdę fajne efekty. No i, że tak powiem, dobrej zabawy, bo przede wszystkim o to w tym chodzi, żeby się dobrze bawić. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.